His teammates.
Means a lot.
Dzisiaj trzy najbardziej popularne ruchy używane przez LeBrona Jamesa. Zapraszam bardzo serdecznie. Już Wam mówię, na czym opiera się gra LeBrona Jamesa. Jego gra głównie opiera się na tym, że on mocno wbija się w przeciwnika i potem ładuje z góry piłkę. Najczęściej mija on właśnie ze skrzydła do środka, żeby potem móc wyskoczyć i wsadzić piłkę od góry. Wiadomo, LeBron jest umieśniony, silny, dlatego w ten sposób mija i to mu właśnie wychodzi, dlatego zdobywa tyle punktów. I to jest właśnie pierwsze minięcie, które Wam pokażę. Zapraszam. Jak wygląda to minięcie? Robimy jakiś fake drive do lewej strony, żeby zmylić tutaj przeciwnika, potem z powrotem do prawej i mijamy tutaj, mocno, szybko. Trzymamy przeciwnika na swoim lewym ramieniu, właśnie z tamtej strony. I tutaj, wbijając się w niego tym ramieniem, w pewnym momencie, kiedy kończymy swój dwutakt, wybijamy się raz, dwa, odbijamy się od niego ramieniem, on leci tam daleko, a my do góry, hop, i trafiamy kosz. Pamiętajcie ważną rzecz, że nie możemy, wbijając się pod kosz, trzymać tak przeciwnika, bo to jest faul ofensywny. Musimy się pchać barkiem, ewentualnie tutaj trochę ręką, dobra? I nie możemy go tak odepchnąć od siebie. Możemy go jedynie odepchnąć tak, o. Trochę łokciem, ale bardziej barkiem, nie otwartą ręką, bo to jest od razu gwizdany faul ofensywny. No i głupio tracicie piłkę. Każdy wie chyba, jak wygląda step back. O step backu też jest odcinek, więc możecie wracać do tamtego. Step back to jest odskok do tyłu i rzut, prawda? LeBron udaje, że idzie w prawą stronę, po czym nagle zabiera tą nogę, normalnie pivotem i wyskakuje do rzutu. Czyli to wygląda tak. I rzut, tak? Idziemy tu i hop. Czyli udajemy tutaj, że idziemy. Próbujemy na przykład zrobić takiego crossovera obszernego. Łapiemy piłkę i od razu wyskakujemy do góry.
Ważne, żeby umieć się szybko złożyć do rzutu. Czyli powiedzmy mijamy, schodzimy ciałem w dół, zabieramy szybko piłkę i od razu do góry. Na tym to polega, dobra? Czyli schodzimy na dół, łapiemy i do góry. Oh my god! Nie! Nie, no nie! Czyli my narzucamy tempo. Schodzimy z przeciwnikiem w dół, on wtedy też jest na dole. I my wtedy szybko zabieramy piłę i do góry. On już nie zdąży. Co prawda jest metr od nas mniej więcej, bo my go nie minęliśmy, ale już nie zdąży podskoczyć, bo my jesteśmy pierwsi, bo my narzucamy tempo. Jeżeli tu schodzimy, on schodzi z nami, bo będziemy chcieli mijać. Albo pójdzie w tamtą stronę. A my wtedy szybko zabieramy. Hop. Góra. Trzecia rzecz, jaką robi LeBron, ma przed sobą przeciwnika. On jest powiedzmy gdzieś tu ustawiony. I on sobie z nim idzie tutaj, odwraca się do niego plecami, idzie tutaj z nim na posta, prawda? Robi jakiegoś fejka w lewą stronę, odwraca się na prawą, robi fejka znowu do góry, hop i hop. To jest wydłużona wersja. Jeżeli tutaj miniemy, hop, i przeciwnik jest daleko, to już stąd możemy rzucić. Nie ma problemu. Jeżeli przeciwnik jest dalej przed nami, robimy hop, fejka, on leci do góry, my dokładamy jedną nogę i siup. Dobijamy piłkę. Czyli tutaj idziemy sobie, pchamy się, hop, w prawo, hop, fake i pyk. Tak samo w krótszej wersji idziemy sobie tutaj, odwracamy się plecami, fake, hop, rzut pół dystansu. Moje krocze. Ważne i dodatkowe rzeczy. Tutaj pchamy się. Moja noga jest między jego nogami, tutaj. I się odwracamy, zabieramy piłkę pod pachę, odwracamy się i możemy albo odskoczyć do tyłu, takiego zrobić fadeawaya. Druga rzecz. Pchamy się, tutaj, hop, odwracamy się. Przeciwnik jest dalej przed nami. Robimy fejka do góry. On leci. Wtedy wystarczy, że dołożymy jedną nogę. Pamiętajcie, żeby dołożyć tą, którą robiliście pivot. Czyli jeżeli ja się obracałem na tej nodze się obracałem, tak? To nie mogę jej oderwać.
I dalej mogę tylko tą ruszać, ok? Czyli odwracam się tu, na tej nodze, hop. Robię fejka i znowu tą nogę odrywam, ok? Tej nie możemy oderwać. I tutaj, hop. Przeciwnik nawet nie musi wyskoczyć. Tutaj wystarczy, że go sfejkujemy. On da rękę do góry i my przełożymy tutaj. Nogę przykładamy za jego ciało. Hop, fake. Daję nogę, mam go za plecami teraz przeciwnika. Hop, do góry. Jeżeli będzie chciał znowu nam zabrać piłkę, to może się nadziać na faul, bo my tutaj wyskakujemy do góry. Więc tutaj, patrzcie, już jest łokieć. Łokieć do góry, hop, jest faul. Macie akcję 2 plus 1. Więc takie fejkowanie pod koszem jest naprawdę fajne. Tu fejkuję, hop, łokciem odpycham rękę, ok? Jeżeli on nam tu wsadzi rękę, to my możemy, żeby nas nie czapnął, to my możemy ją zbić, a jeżeli on nam włoży za bardzo, to wtedy jest faul. Czyli tu fake, hop i łatwe punkty. Pamiętajcie, że LeBron James jest jednym z najlepszych graczy w historii. Żeby zacząć grać tak jak on, to jest naprawdę masa treningów. Pamiętajcie, że to jest tylko teoria i to, jak on mija, to jest naprawdę fajne, ale to na standardy na przykład NBA. Tam przeciwnicy kryją tylko siebie, nie ma czegoś takiego jak krycia strefą. U nas w polskiej lidze jest coś takiego i dlatego ciężko jest grać 1 na 1. Mam nadzieję, że potrenujecie, zobaczycie, jak się gra właśnie jak LeBron. Specjalnie oglądałem jego highlighty, doszukiwałem się, jakie on akcje kreuje, jak on robi. Wymyśliłem właśnie te trzy, znalazłem. No i je właśnie pokazuję. Bądźcie jak LeBron. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subie, łapce, no i komentarz co dalej. Pomysł z LeBronem był również od jednego z widzów, także proszę bardzo, jest odcinek z dedykacją dla Ciebie, no i dla fanów LeBrona Jamesa. Do zobaczenia w następnym odcinku.